O, tu Tomka wóz jeszcze stoi. Także widzicie, godzina pół do dziesiątej. Majstrów jeszcze nie ma. Zaraz tak myślę, czy właśnie nie zmontować tego, co mam. Nie mam za dużo, ale coś tam zmontuję, żeście mieli co oglądać. Czyli proces tutaj tulejowania tego elementu. O. Także może to właśnie sobie teraz zmontuję i sobie będziecie mogli obejrzeć. Tak wspominałem, dużo tego nie ma. Tu przyjechał taki mekalak. Jutro jest czwartek, to może jutro się zajmę tutaj pomiarami. Tu jest jakaś słaba jazda, więc zrobię sobie takie pomiary. Planuję jeszcze jutro też zrobić jakiś filmik z wymiany oleju w Ducato, bo mam do wymiany olej w Ducato i w Giulii mam do wymiany olej. Także coś tam będę kręcił pewnie z tego też. No i tyle, także nie przedłużając, bo zawsze za dużo gadam, więc idę to montować, żebyście mieli co oglądać. A chłopacy są w drodze, także dzisiaj mają dniówkę taką naprawdę fest. Wyjeżdżali o godzinie pół do piątej rano. No i tak planowali gdzieś do 23 powinni wrócić. No zobaczymy, jak wrócą, także zapraszam do oglądania i do następnego razu. Hej! No dzień dobry, dzień dobry, witajcie. Dziś taki zestaw wjechał. Znaczy no, sam wjechał. Pochwalę się, że ja sam umiem takim traktorem wjechać do warsztatu. No tu do zrobienia jest naprawienie tych otworów. Jest to tak dziwnie skonstruowane, bo zobaczcie, materiał jest tutaj mega cienki. Te uszy są naprawdę cienkie. Pogrubić wydaje mi się, że ich tutaj nie można, bo cały ten sworzeń jest taki trochę przekombinowany, bo on ma hamulec. Hamulec działa na tej zasadzie, że jak go się wyreguluje, to on działa tak, żeby się to drewno, które we chwytaku jest złapane, żeby się nie bujało. Wygląda to tak. No i tu zobaczcie, no trochę się to zużyło. I teraz był taki pierwotny pomysł, że to po prostu wyspawać i wytoczyć na tą 40, bo to jest 40 sworzeń, a tu mi się wydaje, że już mamy, ile to może być? 55, 58 to będzie gdzieś średnica w tej chwili wytrzaskana.
No i tak się zastanawiam nad tym, jak z tego wybrnąć, jak to zrobić, żeby to było nie gorzej niż fabryka zrobiła, a dobrze by było, wkładając to trochę pracy, żeby było to lepiej zrobione. Więc mam taki pomysł, że zastosuję tuleję redukcyjną, którą to tuleją wydłużę sobie trochę, jakby poszerzę tą szelkę, czyli tu pójdę około centymetra. No to będę miał tu powiedzmy 1,5 tego i centymetr tego, to będzie 2,5, no może na 3 centymetry. Generalnie zamówiłem tulejki 30, będę starał się robić na 30 mm na szeroko. I wtedy tulejka o trochę cieńszej ściance niż ta, bo ta jest akurat, ta jest 40 na 55 na 60. Będę miał tulejki 40 na 50 na 30, które dzisiaj mi do paczkomatu przyjadą. No i w ten czas jak, bo już tak myślałem, żeby w ogóle tą tuleję tu wbić, ale ona no nie będzie się tutaj trzymać w ogóle w tej szelce, zaraz stąd wyleci, bo jest po prostu za małe, za krótkie podparcie, za krótkie prowadzenie. No nie wiem, jakby ta tulejka musiała być osadzona, żeby ona z takiej wąskiej szelki nie wyleciała. No może, jakby to tak dosyć ciasno zrobił, to może by to nie wyleciało, ale pewności szczerze wam powiem nie mam. No także teraz będę zakładał wytaczarkę, zrobię sobie, ustawię oś do wysięgnika, żeby mi to ładnie pasowało to wszystko. Roztoczę wstępnie, nie na gotowy wymiar, poczekam aż przyjdzie mi tulejka i wtedy dopiero będę ciął rurę redukcyjną, będę ją tu wstawiał, od środka ją obspawam, żeby to się lepiej trzymało, bo tutaj widzę, że w miarę dojście jest, tu nawet można czy tym uchwytem od automatu, czy nawet tutaj elektrody się da wsadzić, tu się da wsadzić uchwyt, więc jakoś to pospawam. <clears throat> No i wtedy po spawaniu jeszcze leciutko się liznie nożykiem pod tulejki i tyle. Taki plan jest. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie.
O, słuchajcie, walczę tu z tą materią dalej. No, zrobiłem to w taki sposób, że tu jest tuleja. Ona ma, to jest z 60 pręta wytoczone. Tu w tej chwili mam bardzo taki roboczy wymiar na jakieś 43 mm. Tu jest, widzicie, tak samo. Teraz tutaj obspawam to czoło, bo tu mam w miarę dobre dojście, mimo że jest uchwyt przyspawany do wału. I tu tyle, ile sięgnę tu od spodu, też obspawam. Poczekam, aż to wystygnie. Założę z powrotem wał. Myślę, że do tego czasu już przyjdą mi tulejki zamówione do paczkomatu. No i tak to wygląda. No. Chcę to spawać dlatego, żeby się ten materiał jakby ujednolicił, bo tutaj ta ścianka została już dość cienka. O, tu w tym miejscu. Więc jak się wszystko to pospawa, żeby to miało jakąś tam w miarę wytrzymałość. No hej, hej, wygląda to w tej chwili tak. Tu jeszcze to czoło troszkę poprawię listkóweczką. Tu są takie jeszcze małe wypływki spawu, więc już nie będę tego nożykiem skrobał. Z tej strony wyszło tak. Także te czoła są trochę odbudowane. Teraz tak, właściwie zrobiłem sobie chwilę przerwy, wypiłem kawkę. Mamy godzinę 14 dochodzi. Więc widzicie, to takich rzeczy się, jak to się mówi, nie robi się nie wiadomo jak szybko. Tylko na wszystko potrzebny jest jakiś czas. No i teraz planuję sobie, znaczy sobie, no, klientowi. Włożymy te tulejeczki tu.
Tu sobie wejdą te tulejeczki, takie ładne. Kanał smarny generalnie jest tutaj niepotrzebny, bo to jest smarowane przez sworzeń. Jest to smarowane przez sworzeń. O, tu jest otwór. I tu jest otwór. Więc tu żadnego smarowania robić nie muszę. No, także mam to przedłużone. Kurde, tu pod światło to nie pokażę wam tego. No jest poprzedłużane no praktycznie mamy to wydłużone o jakieś 15 mm. Było 15, jest ponad 30, więc podparcie teraz w takiej tulejce będzie na pewno dużo skuteczniejsze niż przedtem to było tylko w szerokości tej szelki. No, tam wrzuciłem taki short na YouTube'a, bo tak cała ta przyczepa mi się kojarzy, że to jest szkielet dinozaura, nie? To tak by to Flintstonowie wykopali sobie taki szkielet, założyli kamienne kółka i sobie zrobili taki drzewowóz do wożenia drzewa na ognia, na którym inne dinozaury się smaży. <laughs> Takie skojarzenia, o, widzicie? Tu żebra i tu żebra. No ale dobra, koniec głupot, bierzemy się za robotę. No a jeszcze tak nadmienię, chłopaki walczą w Legnicy, napawają przednie koła, które kiedyś tam były robione przez nas, czyli poprawiają, wydłużają, że tak powiem, ich żywotność, czyli tak jak te koła, które tutaj leżą do kompaktora, który mamy w częściach. No i mają w sumie do założenia koła tylne. Także ambitny plan mają taki, że dzisiaj do końca dnia to ogarniają i wracają do domu. I jutro są normalnie w robocie. Dobra, działamy dalej. No słuchajcie, powoli kończę tę robotę. Zeszło mi przy tym. Oj, bo toczenie tych tulei pośrednich, spawanie tego wszystkiego, obróbka jednego czoła, drugiego. Później tutaj te czoła też obrównywałem. No ale teraz to ładnie wchodzi. Jest troszeczkę luzu. Moim zdaniem tyle, ile być powinno. Tu jest poszerzone o te tuleje, co widać. Teraz zostało mi tylko jeszcze skrócić, bo tu oryginalnie przechodzą dwie takie plastikowe tuleje, żeby się to nie schodziło do kupy. O, takie są tulejki i one muszą się tu zmieścić. Także nawet abym swoich tulejek nie wstawiał, to one i tak by się tu nie zmieściły. Więc nie wiem, co tu konstruktor miał na myśli. Generalnie muszę jeszcze teraz wymierzyć i porówno je po prostu skrócę. No i jeszcze zostało, tu urwana śruba jest. Śruba, która to ucho musi trzymać. O. No gdzie to ucho jest? Tu jest. O. No też takie kurde na styk tutaj mi powinno sięgnąć. Z tego co widzę.
No, także zaraz ją spróbujemy w którą stronę pokręcić. Może pójdzie, może by tu wystarczyło żabą jakąś złapać, tylko tu jest ten wąż, przeszkadza. Chyba najkorzystniej będzie ją wkręcić tam w tamtą stronę. Jakoś z tym wężem się chyba minie. A, minie się, tyle to się minie. Dobra, nawiercam to i praktycznie będę miał gotowe. Aha, jeszcze te tuleje. No i już klient dzwoni, już pyta i kiedy, i kiedy. No wczoraj to kurwa przyprowadził. Do czwartej na pewno nie zdążę. Myślę, że do piątej powinienem to garnąć, bo jeszcze cały ten chwytak trzeba zamontować, wężyki przykręcić, no to zostało praktycznie 45 minut i cały dzień mam poświęcony właściwie tylko na to. O, słuchajcie, tutaj te tulejki, jak widać, skróciłem, wchodzą tu idealnie. Wręcz same się trzymają. Tu właśnie nawierciłem sobie urwaną śrubę i cieszy bardzo, jak to tak idzie. No i dobra, pewno teraz tym kury zaczęło akurat teraz padać. Bo taki był plan właśnie, że za chwilę wyjeżdżam. Wołam Kubę. Kuba mi pomoże tutaj ten założyć z powrotem ten chwytak cały. I tyle. No, tego hamulca chyba nie będę jakoś skręcał szczególnie, bo niech sobie tutaj majstry go wyregulują po swojemu, bo ja nie mam pojęcia, jak to wyregulować. Nigdy nie miałem z takim czymś styczności. Dobra. Także widzicie, tak to wyszło. Czy dobrze, czy niedobrze. Moim zdaniem nie wyszło źle. Chociaż wiecie, jak się robi, zawsze można zrobić lepiej, ale tu ogólnie źle nie wyszło. Dobra. Sprzątam ten bałagan i wyjeżdżam i zapinam chwytak. O, robotę mam skończoną. No, także podwiesić to ustrojstwo, przytargać z dworu. Trzeba się trochę naszarpać. Śruba odwiercona. Tu jest przesmarowane, cały zestaw założony. Jeszcze pokażę, jak to stare ustrojstwo wyglądało. O, tu zobaczcie, jest ten stary sworzeń. Ta śruba, która tu jest w tym uchu od tego ramienia hamulca, się cały czas tu im urywała. Ale się urywała dlaczego? No dlatego, że wyrąbane to wszystko było i chwytak z ciężarem jak majtał tym na lewo, prawo, to zwyczajnie po prostu urywał tą śrubę.
O, tu o tej śrubie mówię, co ją odwiercałem. No, także tu majsterką powrzucam te graty z powrotem. Wyjeżdżam, sprzątam, nawet lepiej, że dzisiaj po to nie będą przyjeżdżać. Właśnie też przed chwilą dzwonił, że jutro po to przyjeżdżają. Zażyczył sobie pan fakturkę. I tu mogę wam jako ciekawostkę też powiedzieć, że co do kosztów. Czyli tak, rozebranie tego ustrojstwa, założenie wytaczarki, wytoczenie większych otworów, utoczenie sobie tulejek na tokarce dwóch poszerzających całe to ustrojstwo, przetoczenie wytaczarką pod wymiar, pod tulejki, wsadzenie dwóch tulejek. To jest tak, 1300 zł za robotę wytaczarką, 80 zł za dwie tulejki i 3 stówki za demontaż tego chwytaka i później z powrotem montaż, bo powiem, że się trochę z nim tutaj namozoliłem, żeby to wszystko spiąć. To później, że właściwie te węże, tak, są dwie rurki, dwa węże, rurki się fajnie łapie, bo są sztywne i te nakrętki fajnie złapać, ale już te węże, one się tu fyrtają wszystkie w każdą stronę, który tam gdzie woli tam się przesuwa. Więc dopiero jak się odkręciło ten mocowanie tu węży, no to szło je na tyle wyciągnąć, że jakoś tam szło palce wsadzić. Niby prosta sprawa, ale czasami człowiek chce zrobić szybko, a później to szybko wychodzi wolno. Tu jeszcze nie mam bladego pojęcia, jak ten hamulec działa i co tu powinno być na tych uszach. Podejrzewam, że to tak luźno raczej nie powinno latać. I tak wydaje mi się, że to gdzieś tu powinno być spięte już jakąś śrubą. To ucho z tym uchem. Tak mi się wydaje, ale to już najwyżej niech se majstry zrobią, bo nie wiem, nie znam tej konstrukcji, nie widziałem nigdy takiego bolca z hamulcem. No, także tak to widzicie wychodzi. No, dzisiaj praktycznie za bardzo niczym się nie rozpraszałem. Cały dzień, począwszy od godziny tam bodajże 15 po 8 zacząłem. Pół godziny później przerwy. Później jeszcze z 15 minut na kawę i no i tak zeszło. No. Zeszło, nie miałem też miękkiego materiału, toczyłem znowu w tym hartowanym. To z hartowanym jest problem z ucinaniem, bo piła tego nie chce ciąć. Trzeba sobie naciąć szlifierką albo, no tak tu widać, jest takiego ślad na rancie po szlifierce, bo piła taśmowa nie bierze tych twardych materiałów z tłoczysk. No później te plastikowe tulejki, co były w zestawie nowe, trzeba było je po ponad 20 mm każdą przyciąć, żeby one się tam zmieściły. Bo jak dałem te poszerzenia, to automatycznie te tulejki. O, tu jest druga stara majstrów tulejka. Od razu też rzucę tu do kartonika. Tam jeszcze na dworze leżą nakrętki, to te nakrętki też im włożę, może im się tu do czegoś przydadzą. No i tak to wychodzi, widzicie, no 1580 zł netto plus VAT, płatne gotówką przy odbiorze jutro, więc Więc to by było tyle. Także wyjeżdżam teraz tym sprzętem i sprzątam. I chyba już na obiadek będą zaraz mnie wołać. Jeszcze zobaczycie sobie, jak taki sprzęcior wyjeżdża. Aha, jeszcze jedno, bo tam mam taką mam tam ala kobyłkę. Se podparłem tę wysięgę, że to wszystko tak stoi, wiecie, na wiecie. Na wiecie. Tak, patrz, patrz na mnie, nie tykaj mnie, więc sobie przeheftowałem to do konstrukcji tego traktora. I ja muszę to odciąć. O, widzicie, giry się urwały, ale tak szczerze wam powiem, przyspawane to było aby, aby, więc dobrze się teraz. No i obiadek, kochani. Dobra, jakoś wyjechałem tym sprzęciorem. Dobra, to było na tyle z dzisiejszego dnia, więc zostało tylko posprzątać. Także do następnego, trzymajcie się, hej.